Zsiniałe przedtem krwią zachodzą usta, gdy zbrojną żołnierz rękawicą chlusta. Wnet się zmieniło płaczliwe wzdychanie, serca kochanie. Oby się serce we łzy rozpływało, że Cię, mój Jezu, sprośnie obrażało. Żal mi, ach, żal mi ciężkich moich złości dla Twej miłości.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ile razy przeżywamy gorzkie żale, zanurzamy się w męce Jezusa. My przyszliśmy tutaj po to, aby zanurzyć się w męce Jezusa. To nie brzmi jak najlepszy pomysł na spędzenie sobotniego wieczoru. A jednak nie mogło się nam zdarzyć nic lepszego, bo to nas uzdrawia. Kiedy towarzyszymy Jezusowi w Jego cierpieniu, odrzuceniu, osamotnieniu, w bólu i konaniu, wtedy nasze rany się goją i doświadczamy życia w obfitości, bo w Jego ranach jest nasze zdrowie. Jednak gdy patrzę tutaj na was, to nie widzę poranionych ludzi. Nikt nie omdlewa z bólu fizycznego, nikt nie kona. Wydaje się więc, że nie jest nam potrzebne to zanurzenie się w męce Jezusa.
Ale ból ciała jest jedynie cząstką cierpienia, którego doświadcza człowiek od czasów grzechu pierworodnego. Przecież cierpi także nasza psychika, nasze serce, nasza dusza. I często jest to ból o wiele bardziej dotkliwy, bo nie zawsze spotyka się ze spontanicznym odruchem pomocy. Kiedy ktoś ma zawał, jedzie do niego karetka na sygnale, ale nikt jej nie wzywa, gdy nasze serce jest przeszyte bólem albo wprost zamiera ze strachu. Gdy ktoś się zrani, ratownicy zakładają opaskę uciskową, żeby powstrzymać krwotok. Ale często nikt nie zauważa, gdy nasza dusza jest poraniona i gdy z każdą chwilą ucieka z nas życie. Bardzo często cierpimy w ciszy i samotności, chociaż wokoło nas jest mnóstwo ludzi. Właśnie takie cierpienie, ten ból chcemy dzisiaj zanurzyć w uzdrawiającej męce Jezusa. Często rozważając mękę Jezusa, koncentrujemy się na Jego fizycznych cierpieniach. Myślimy o Jego przebitych dłoniach i stopach, na przebitym ostrzem włóczni boku, na straszliwym bólu, który sprawiła mu korona cierniowa i bicze. I dobrze, że tak robimy, bo każda z tych ran jest wołającym do nas wyznaniem miłości.
Lubię rozważać tą stację drogi krzyżowej, kiedy Jezus jest z szat obnażony, kiedy jedyne, czym jest okryty, to swoimi ranami i krwią. Tak jakby chciał powiedzieć: popatrz się, to jest moje wyznanie miłości wobec Ciebie. Tylko to mam Ci do powiedzenia. To jest wszystko, czym jestem i co dla Ciebie przynoszę. Ale nie byłabym siostrą duszy Chrystusowej, gdybym nie chciała dzisiaj skupić waszej uwagi na cierpieniu duszy Jezusa, na tej męce, którą Jezus przeżywał wewnątrz. Syn Boży, stając się człowiekiem, przychodząc na ziemię, przyjął nie tylko ludzkie ciało, On przyjął także ludzką duszę. Stał się jednym z nas i jako człowiek doświadczył cierpienia, lęku, osamotnienia, głębokiego smutku, żałoby, poniżenia, niezrozumienia ze strony innych ludzi. Czyli doświadczył tych wszystkich rzeczy, które dręczą także nasze serca i które zabierają nam radość życia. On stał się naprawdę jednym z nas. Nie jest Bogiem odległym. Nie jest kimś, kto gdzieś tam daleko w niebiosach patrzy na nas z góry, po to tylko, aby nas rozliczyć i postawić nam wymagania. On stanął pośród nas i zaczął przeżywać życie tak, jak my go doświadczamy. I chciałabym Was dzisiaj zaprosić do takiego przeżywania gorzkich żali, do takiego rozważania męki Jezusa, do tego, byśmy się zanurzyli w cierpieniach duszy Jezusa, by znaleźć w nich uzdrowienie dla własnych dusz.
Pierwsza część Gorzkich Żali zabiera nas do Ogrójca, gdzie Jezus, zanim dotknie go ręka oprawcy, przeżywa niewypowiedzianą duchową katuszę, strach oczekiwania na mękę. I słyszymy, jak mówi: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Chciejmy dzisiaj usłyszeć to wyznanie Jezusa. Smutna jest moja dusza aż do śmierci. Jezus cierpi, boi się, doświadcza osamotnienia. Czasem wyobrażamy sobie Jezusa w taki sposób, jakbyśmy nie do końca wierzyli, że naprawdę stał się człowiekiem. Ale On nie przeżywa swojej męki jak jakiś heros. Przeżywa tak, jak każdy z nas przeżywa trudne chwile. Chciejmy zobaczyć Jezusa, który boi się, tak jak każdy z nas się boi cierpienia. I dlatego Jezus, będąc w Ogrójcu, prosi swoich przyjaciół, by przy nim byli. Ale oni śpią. Jezus zostaje w Ogrójcu sam. I to jest czas łaski. I to jest nasze miejsce. To jest nasza szansa. Dlatego, że Jezus dzisiaj do nas zwraca się z prośbą: zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Dzisiaj my możemy odpowiedzieć na tę prośbę Jezusa i być blisko. I to jest czas łaski. To jest kairos. To jest ta chwila, kiedy możemy dla Jezusa stać się najbliższymi przyjaciółmi. Dusza przy duszy, serce przy sercu. On nas dzisiaj potrzebuje.
I wtedy, paradoksalnie, kiedy zaczynamy rozważać Jego cierpienie, Jego ból, Jego osamotnienie, zaczyna się coś dziwnego dziać z naszymi duszami, ponieważ wtedy cierpienie Jezusa spotyka się z naszym cierpieniem. Rana dotyka rany. I okazuje się, że kiedy próbujemy towarzyszyć osamotnionemu Jezusowi w Ogrójcu, znika nasze osamotnienie, ponieważ znajdujemy się w obecności tego, który jest samą miłością. I kiedy zaczynamy pocieszać Jezusa, myśleć o Jego smutku, o Jego bólu, nasz smutek zostaje ukojony. I w ten sposób zraniona dusza Jezusa zaczyna uzdrawiać nasze dusze. I to jest łaska tej chwili, tych gorzkich żali, tej modlitwy. Jeśli postaramy się zauważyć żywego Jezusa, Boga człowieka, który jest pośród nas, i przyjdziemy do Niego jako przyjaciele, będziemy chcieli czuwać przy Nim, by nie spotkać się z tym bolesnym wyrzutem, jaki spotkał apostołów. Jednej godziny nie mogliście czuwać ze mną? Więc jeśli tutaj wytrwamy przy Nim, rozleje się w naszych duszach uzdrawiająca łaska. Jarzmo cierpienia zostanie złamane przez współczucie. To właśnie to słowo, współczucie, jest najsłodszym wyrazem przyjaźni Jezusa do nas. On nam we wszystkim współczuje do tego stopnia, że doświadczył tego wszystkiego, co nas spotyka, co nas rani, co nam zabiera pełnię życia.
Ale to nie jest koniec. Jezus z nami współczuje, doświadcza tego samego, co my, ale nie po to wszedł do Ogrójca, by tylko być z nami, a my z Nim. Ale wszedł tam po to, żeby wiatcza osamotnienia, odrzucenia, opuszczenia, lekceważenia, poniżenia. I dzisiaj tym bardziej potrzebuje przyjaciół, którzy będą mieli odwagę być z Nim w tym doświadczeniu. Czy jesteśmy gotowi wyznać przed światem Jezusa ukrzyżowanego i nie zaprzeć się Jego ran i pozornej przegranej wobec świata? Wobec tego świata, który ceni sobie przemoc i sukces. Wobec tego świata my chcemy opowiedzieć się po stronie Jezusa, który cierpi i wydaje się całkowicie bezbronny. Ale my możemy przy Nim być właśnie dlatego, że wierzymy, że ostatnie słowo nie należy do przemocy. Ostatnie słowo należy do miłości, bo ona, mówiąc słowami Dezyderaty, jest wieczna jak trawa. Być może znacie ten utwór, Dezyderatę. Chciałabym wam na koniec podarować te słowa. Nie są utworem religijnym, raczej czymś, co sięga do serca każdego człowieka, niezależnie od tego, czy jest religijny, czy nie. Niezależnie od tego, czy chodzi do kościoła, czy nie. Ale zanim wam przeczytam te słowa, chcę wam zdradzić pewną tajemnicę. Ta dezyderata, te życzenia, te rady mogą się spełnić w naszym życiu tylko wtedy, Kiedy rany naszego serca spotkają się z ranami duszy Jezusa i kiedy doświadczymy pełnego uzdrowienia, które jest w duszy Jezusa. Bez tego pozostaną jedynie pobożnym życzeniem, o którym możemy marzyć, ale które trudno jest doświadczyć. Przechodź spokojnie przez hałas i pośpiech i pamiętaj, jaki spokój można znaleźć w ciszy. O ile to możliwe, bez wyrzekania się siebie bądź na dobrej stopie ze wszystkimi. Wypowiadaj swoją prawdę jasno i spokojnie i wysłuchaj innych, nawet tępych i nieświadomych. Oni też mają swoją opowieść. Unikaj głośnych i napastliwych. Są udręką ducha. Porównując się z innymi, możesz stać się próżny i zgorzkniały, bowiem zawsze znajdziesz lepszych i gorszych od siebie. Niech Twoje osiągnięcia, zarówno jak plany, będą dla Ciebie źródłem radości. Wykonuj swoją pracę z sercem. Jakkolwiek byłaby skromna, ją jedynie posiadasz w zmiennych kolejach losu. Bądź ostrożny w interesach, na świecie bowiem pełno oszustwa. Niech ci to jednak nie zasłoni prawdziwej cnoty. Wielu ludzi dąży do wzniosłych ideałów i wszędzie życie pełne jest heroizmu. Bądź sobą, zwłaszcza nie udawaj uczucia, ani też nie podchodź cynicznie do miłości, albowiem wobec oschłości i rozczarowań ona jest wieczna jak trawa. Przyjmij spokojnie, co ci lata doradzają, z wdziękiem wyrzekając się spraw młodości. Rozwijaj siłę ducha, aby mogła cię osłonić w nagłym nieszczęściu. Lecz nie dręcz się tworami wyobraźni. Wiele obaw rodzi się ze znużenia i samotności.
Obok zdrowej dyscypliny bądź dla siebie łagodny. Jesteś dzieckiem wszechświata, nie mniej niż drzewa i gwiazdy. Masz prawo być tutaj. I czy jest to dla ciebie jasne, czy nie? Wszechświat bez wątpienia jest na dobrej drodze. Tak więc żyj w zgodzie z Bogiem, czymkolwiek On ci się wydaje. Czymkolwiek się trudzisz i jakiekolwiek są twoje pragnienia. W zgiełkliwym pomieszaniu życia zachowaj spokój ze swą duszą. Przy całej swej złudności, znoju i rozwianych marzeniach to jest piękny świat. Bądź pogodny. Dąż do szczęścia.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.